Czy kiedykolwiek pomyślałeś, hmm, jak się mówi, żeby czekać w kolejce po angielsku? Na pewno słyszałeś tą brytyjską wersję i może słyszałeś tą amerykańską wersję i przez to, że można mówić tak albo tak, to może pomyślałeś, ja nawet nie wiem, co tutaj się dzieje. I dlatego tworzę dzisiejszy filmik.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
W Stanach, żeby powiedzieć czekać w kolejce albo stać w kolejce, to mówimy prawie to samo. Mówimy albo waiting in line. Line to jest taka linia. So to wait in line. For example, I was waiting in line at the store for half an hour. To waiting in line jest, żeby czekać w kolejce albo żeby czekać w linii. I <laughs> często słyszę, że jak Polacy, szczególnie Polacy jak ja, którzy się wychowali w Stanach, jak wracają do Polski, to często mówią, że czekali w linii, bo zapominają, że się mówi, żeby czekać w kolejce. To prawie zawsze, albo często mówią, no musimy czekać w linii, nie chcę czekać w linii. To widzisz, to jest waiting in line. Ale myślę, że też można powiedzieć standing in line. How long were you standing in line? Myślę, że waiting in line jest dużo częściej się używa. To tak, e, chyba można powiedzieć standing in line, z tego co pamiętam, ale powiem tak, jest lepiej po prostu powiedzieć waiting in line. I had to wait in line for an hour. Albo I don't want to wait in line, there's too many people. I ta kolejka jest the line. To znaczy the line to jest taka jedna konkretna, ale a line to jest jedna z wielu. Ale myślę, że najczęściej to ma najwięcej sensu, żeby powiedzieć the line, bo już wiesz, która to jest kolejka. To jest jakaś jedna konkretna kolejka. Waiting in line. I mimo to, że mówimy to wait in line bez the, to wait in line. I had to wait in line. Tam nie ma the, ale jakbym powiedział, phew, did you see all the lines? Did you see how long the line was? To wtedy musisz powiedzieć the line. To jak mówimy, żeby czekać w kolejce, to wtedy jest waiting in line, bez the. Ale jak mówimy o tej kolejce, widzisz, tej kolejce, the line, to wtedy musisz powiedzieć the line. Man, that line is crazy. I'd rather not wait in line for that. Też można powiedzieć that line. To the line albo that line. I może już wiesz, że w Anglii oni mówią the queue. Przynajmniej tak myślę, że oni to mówią. Jak mieszkasz w Anglii, można pisać w komentarzach, bo ty lepiej wiesz niż ja, ale mi się wydaje, że to się mówi the queue. I zamiast mówić waiting in line, to oni po prostu mówią queuing. Przynajmniej tak myślę. Z tego, co słyszałem przynajmniej, Jak słyszę, jak Anglicy mówią, to oni mówią queuing. Zamiast mówić I was waiting in line for half an hour, oni by powiedzieli I was queuing for half an hour. To oni może by powiedzieli Man, look at that queue. Albo sorry, oh, look at that queue, Your Majesty. Albo coś takiego, chyba tak mówią. Albo może Righto, governor, let's wait in the queue. Okej, oni na pewno nie mówią governor, tak. Czy ktoś tak mówi? Ja nie wiem. W filmach tak mówią. Nie wiem, chyba tak mówili tak sto lat temu. Czy ktoś nadal mówi governor? To można powiedzieć that queue, na przykład that queue is enormous, albo coś takiego. To można powiedzieć that queue albo the queue. I don't want to wait in the queue. <laughs> Yes, well, I certainly would not want to wait in the queue, governor. To po amerykańsku the line albo that line i po brytyjsku jest the queue albo that queue. Z tego co wiem, okay? Nie, nie byłem w Anglii, ale słyszałem, jak oni mówią i do dzisiaj uważam, że to jest bardzo dziwne, że mówią the queue albo queuing. To jest mega dziwne dla mnie. I my mówimy to wait in line i oni mówią to queue. To znaczy to wait to jest czasownik, to wait to jest żeby czekać, ale to queue to jest ich czasownik, że oni mają, widocznie oni bardzo lubią czekać w kolejkach, albo to jest ich narodowy sport, albo coś takiego. Słyszałem, że oni bardzo dobrze to robią. <laughs> Nie tak jak w Polsce. Nie wiem, co wy robicie w Polsce, ale ugh. Znaczy, okej, pewnie w Rosji i na Ukrainie jest dużo, dużo gorzej, ale come on, Polacy. Ale w Anglii widocznie oni są z tego bardzo dobrzy i bardzo dumni z tego, bo oni wymyślili czasownik na to. To wait, widzisz, my mamy całe zdanie. To wait, czekać, in line, w kolejce, a oni mówią to queue. To queue już jest czasownik, który znaczy czekać w kolejce. To jest jedno słowo. To queue. He was queuing, they were queuing, albo może we have to queue? Czy oni tak mówią? Nie jestem pewny. To może po prostu bym ci powiedział, żebyś używał tą amerykańską wersję, bo mogę ci powiedzieć z pewnością, jak to się mówi po amerykańsku. To wait in line i the line albo that line. Daj znać w komentarzach, czy już o tym wiedziałeś i też sprawdź na dole w opisie. Mamy dla ciebie nasze zajebiste siedmiodniowe wyzwanie z angielskiego. Kliknij w linka i zobacz, jak nasze wyzwanie może ci pomóc poprawić swój angielski. To dzięki, że tutaj byłeś dzisiaj ze mną i zobaczymy się niedługo. Cześć!